Witam Was serdecznie po raz kolejny na swoim kanale. Dzisiaj Wam zaprezentuję technikę z kopnięciem Ura Mawashi Geri przy ataku przeciwnika dwoma ciosami prostymi po najkrótszej linii oporu. Zaczniemy sobie może pierwszą technikę na spokojnie, drugą sobie zrobimy nieco szybciej. Wykonujemy na początek paksał, przechwyt przeciwnika, wchodzimy bocznym i ura mawashi na głowę. Zrobimy sobie to teraz nieco szybciej. Tak wygląda cała technika. Możemy sobie zarówno dodać do tego kopnięcie mawashi na brzuch, czyli idzie cios, przechwyt, raz, dwa, boczne, ura mawashi. Wersji jest od groma. Wybierzcie którąś dla siebie, wiadomo, każdy ma różne umiejętności, nie każdy jest w stanie każde ćwiczenie wykonać, każdą technikę. Teraz sobie zrobimy przy ataku dwóch ciosów prostych. Ja wykonam pierwszą technikę paksał, drugą zrobię przechwyt. Kończymy jak najszybciej, naparzamy, aby przeciwnika powalić. Odginamy dłoń, otwieramy jego całe ciało, jego bramy, aby móc bezpośrednio wejść po najkrótszej linii oporu. Czyli jeszcze raz, powolutku. Są dwa ciosy proste. Pierwszy jest paksał, drugi jest przechwyt. Wejście może być nawet na biceps, kośćmi, na kark. Mogą pójść same kolana. Wybór końcowy pozostawiam Wam. Teraz sobie zrobimy technikę na trzy ciosy proste. Pierwsze dwa idą na górę, trzeci idzie na brzuch. Raz, dwa, trzy. To akurat otwieraliśmy. A możemy sobie zrobić, że będziemy przeciwnika również zamykać. Raz, dwa, trzy, otwarcie, zamknięcie, pach. Możemy wejść pod pachwinę pięścią, możemy wejść łokieć na triceps. Gwarantuję, że to są punkty, przy których atak będzie bardzo, ale to bardzo bolesny. Jeszcze raz na spokojnie. Raz, dwa, trzy. Możemy wejść mawachą, pięścią na kark. Technika końcowa dowolna. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków, nowych widzów. Bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji. Dużo zdrowia i co, do zobaczenia. Dzięki.